Kiedy ona obrabuje bank, plan jest taki idealny, ale nie do końca. A jej usta pomalowane.
Tam są.
Heli helikopter miał być dodany też, kurwa, nie ma.
Helikopter miał być dodany, miał być zboostowany, kurwa, gdzie prosiłem to, gdzie mi mówili, że zboostowanie
Tak.
Doksa, Doksa mogę z wyspy wam odpalić i go przerobicie, tylko to incognito bez niczego.
Incognito.
Heli helikopter miał być dodany też, kurwa, nie ma.
Helikopter miał być dodany, miał być zboostowany, kurwa, gdzie prosiłem to, gdzie mi mówili,
Jeszcze raz, jeszcze
Puf. To już w ogóle przemilczę to. Hop, ładuje się na komendę.
O, a ja jeszcze ci pomagam w ogóle, what the fuck? O, Dobra.
I nic.
Dziwne to było.
Prawda, odjeżdżają.
Hop jest w szoku. Nie, będą stać w miejscu. No na logi, no nie wiem.
Nie, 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 nie.
Zamknij tą pizdę, jak twoi spierdalają na komendę, to to mam w cipie.
No jest. Jest tu kotek. A to może on jest nie... Nie!
No chodź tu, kurwo jebana. No pojebało cię. Wiesz, że wejdę za tobą na ten parking, wiesz, że wejdę za tobą na ten jebany parking. Zdajesz sobie sprawę z tego, że wejdę za tobą na ten jebany parking i cię rozkurwię na tym parkingu.
Szkoda,
Zdajesz sobie z tego, kurwa, sprawę.
To by było fajne.
Oddaj. Oddaj.
Miał działać. Wiem, że jest taki, chyba było coś takiego, że miał działać.
No na
Zdecydowała ta sama osoba, osoba, która chciała dwa tysiące złotych na bitcoinie pierdolonym. My to załatwiliśmy. Elf napisał do MyZona, czy może mnie skontaktować z nim, jak to tam się rozłoży, żebym mu pomógł. I no i co? No i Elf się nie potrafi odezwać, bo ma pierdolone ego wyostrzone, kurwa. Ja bym mu pomógł. Tylko dlatego, że kurwa pierdolone cheaterstwo i pierdolone dedoserstwo to jest najgorsza rzecz, kurwa, jaka jest. I takich rzeczy się powinno, takie rzeczy powinny się tępić jako serwery razem wspólnie.
Siema dycha, z tej strony ja nawijam sobie, jakbym udawał węża. Jestem raperem i całe życie szczery. Yy, jebać policję i pici Kelehama, który sprzedaje koks nie tylko w gramach. Lubię grać na bębnach i lubię sobie słuchać, kiedy ktoś mi wchodzi z chujem do ucha. Muzyka taka fajna, ciągle mnie buja. Picikela, picikela, picikela nie ma chuja. Ha, yo. Tup, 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 tup. Techno, tup, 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 tup.
Lecimy i śpimy.
Kurwa, nie ma seksu, to ty na bieżni będziesz biegał?
Ja nie chciałem tego z...
Nie.
Jo. Ej, Biku, na streamie siedzisz? O, dobra, gdzie jest mój panel admina? O, fuck my life. Popłaczę się, nie.
Ty, co jest, wariacie? O co chodzi? Ty słyszysz?
Nie, kolego. Kolego.
Słyszysz?
Kolego.
E!
O kur...
Łapy, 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 łapy. Wysiadka, wysiadka. Dobra, zawijka, zawijka.
Łapię cię za kajdanki. Mogę ci wejść, głowa nisko.
Ty no kurwa, to jest do bana jak chuj.
Za nami, za nami, prowadź gdzieś. Jedź, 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 jedź. Jakiś siedzi. Panowie.
Nie wiem, kurwa.
Wiecie, gdzie sprzedawaliście towar?
Co?
Wiesz, gdzie sprzedawałeś towar jeden z drugim?
Nic nie pchaliśmy.
Towar to ja sprzedawałem trzy dni temu ostatnio. To ty, to ty kurwa, skąd wiesz, gdzie ja sprzedawałem towar trzy dni temu?
Dobra, panowie, ja nie chcę wam zabierać tych lampek, naprawdę.
Ale, ale... No ale ja ci mówię. Towar sprzedawałem trzy dni temu ostatnio.
Naprawdę. Dobra, widzę, że się nie dogadamy.
No kurwa. No i co?
Powiem wam tak, tam gdzie sprzedawaliście, to jest nasz teren, nasza strefa.
Ale nie wiesz, nie wiesz, gdzie sprzedawałem, bo sprzedawałem trzy dni temu, kurwa.
Dobrze wiem, gdzie sprzedawałeś.
Skąd wiesz, kurwa, gdzie sprzedawałem trzy dni temu? Dobra, kurwa. Stop!
Towar rekwiruję. Powiesz, co macie towar?
Miał, miał, dwadzieścia, miał dwadzieścia gieta plus minus tylko.
No, mówię, kurwa, nie pytałeś mnie nawet, to po chuj mi go zbierasz.
Kolejny gbaniarz.
Zajebali, zajeba, <laughs> zajebali ten client side'a z wyspy R P, ale, <laughs> ale właśnie nie potrafią zrobić po server side tego.
No, karty są po server-side, bo muszą mieć odwołanie do bazy, nie?
Więc kurwa, no, no chuj beczka z nich.
Aha.
I w sumie nie oszukujmy się, ale community Exile R P to jest zbanowana wyspa R P.
Tak, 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 to właśnie dobre.
I no, no nie wiem, no kurwa, gadanie o tym, że oni mają własne skrypty, to jak kurwa, no nie wiem, walenie konia do starego w tym momencie. To jest coś na takim, na takim poziomie właśnie. Jeszcze gadanie wszystkim, że oni to sami zrobili, gdzie no kurwa, <laughs> nie oszukujmy się.
Ej, to czekajcie, bo tu ciaska i Sobara słyszę. Słyszysz, że oni o czym gadają Smurf tam? Czy co? Bo słyszę.
Nie wiem.
Ty kurwa, ale w grze? No kłech w grze. Widzisz, jak się cenią?
O kurwa.
Gapiów, no.
Yo.
Siema, dobry. Trzeba czegoś?
Siema.
No dobra.
Słuchaj, y, potrzebuję alkoholu na wieczór.
Okej, co cię interesuje?
A co do, do zaoferowania?
Mm, wiesz co, musiałbym e, sprawdzić na magazynie, czy coś tam mamy, bo...
Dobra, to może za trudne było. Jeszcze raz.
O,
No, bo...
Ten kefir jest przeterminowany.
Kefir.
Halo?
Ten kefir jest przeterminowany.
A, a kto ty?
Jaki kefir?
Kto?
Gdzie?
Aha, a gdzie ty jesteś?
No ten.
Ja?
Ja pierdolę.
Podjadę, podjadę.
Kiedy wchodzę na ulicę, ziomy na mnie patrzą i dziwią ryja, jaki jestem dojebany. Walę sterydy od rana, walę sterydy wieczorem. Jestem na siłowni jebanym potworem. Noszę żelazo i jem do tego magnes. Jestem silny jak, silny jak sam papież. Wszyscy mnie oglądają i wszyscy na mnie liczą. Kiedy dobrze rucham, to dziewczyny nawet kwiczą. Yo! Balanga!
Jeśli moje usta, oczy i zamykam buch. Ona posuwa figury szachowe, oto mój ruch. Kręci się jak pomysł, latuje mi to sus. Leci dym, leci ruch.